Dzień dobry widzowie! Jestem mamą pana Antka, tutaj pan Antek. Dobra. Idziemy teraz na górę i przygotujemy do niego obiadek, bo jutro do szkoły idzie. Oczywiście jestem nauczycielką od matematyki. <laughs> Dobra widzowie, gotujemy tutaj. Dziękuję za sto subów. Już dobiliśmy tą kwotę. I o, jak widzieliście mój special, to polecam. Special. Synku, do stołu. Obiadek jest. A raczej wiesz co? Wiecie co? Nie będę gotował obiadku, zamówię przez internet. Dobra. Wiesz co? Nie chce mi się ci dawać na stół, więc będę siadł na podłodze. Smacznego. Dobra. Dobra, ja idę spać. Dobranoc. Nie. Gdzie tutaj gdzieś spanko? O, tu nie. W kiblu będę spał. Dobrze, smacznego. No bo teraz będę iść spać, bo jutro do szkoły o dwudziestej pierwszej. <laughs> To śpi, śpij ze mną, śpij ze mną. Dobrze. To i ja idę spać już, więc, więc dobranoc, widzowie. Mm. Mm.
Kurde, co jest? Mama mi popikuje. Wyłączę weszła do płynu. Co jest? No. Kop się w kiblu.
Co jest, synku? Już wstajesz, dobra. Chodź, bo już szósta, musimy iść do szkoły szybko, dobra. E, Śniadanie. Dobrze, to jutro, w, w, dzisiaj ci wymienię, jak będziesz w szkole. Dobra, e, zjedz, ja też zjem, ja też zjem. Mm. Dobra, zjadłeś, tak już? Zjadłeś już? Dobra. Musimy jechać szybko do... To szybko chodź, na dół. O nie, jakieś dzieciaki są. Dobra, idę. Wywalę ich. Tutaj.
Dobra, muszę, muszę wziąć swoje. Dobra, biorę auto.
To moje auto.
Wiem, ale biorę auto swoje. Czekaj, czekaj.
Paweł, ale ja mam prawo jazdy. Tylko ja mam prawo jazdy w tej rodzinie.
Ja te... Ja też mam.
Ja mam prawo jazdy sportowe.
Ej, wyfajaj! Ja jestem nauczycielką, zapomniałeś? No, ona, ona mi siedzi na tyłku. Co jest?
Na tył?
Wywalaj! O, dobra, wyjechała. Widzowie, to już skutki uboczne są. Bo dlaczego ja mam dziecko na...
Skutki uboczne.
<laughs> Dobra. Au! Uderzyłem twoje auto, ale szkoda. Dobra. Jest teraz muszę... Teacher. Muszę się przebrać y, w taki mundurek. I muszę taki poważny biznesmen. Dobry, zaczynamy lekcję, chodź! Halo! Halo! Matematyka pierwsza. Halo!
O nie.
Matematyka pierwsza. Weź swojego tego małego... Nie wiem tylko. Dobra, zaraz przyjdę, dobra. Zaczynamy lekcję! Hej! Siadaj! Hej! Do dyrektora! Raz, dwa.
O nie, ale!
Tak.
Teraz pani próbuje.
Tak, bo... Włączyłem alarm. Chodź do lekcji! Hej! Halo! Wywalam cię ze szkoły, bo ja jestem dyrektorem! Do dyrektora! Raz, dwa. Jak ty się zachowujesz, dziecko?
Do dyrektora.
Nie wiesz, czym się zadzierasz, mały.
Wiem, co zadziera swoją mamę.
Niegrzeczne dziecko! Jezu, jak...
Grzeczne dziecko.
Jak te dzieci wychowują w tym dzisiejszym czasie? Ja nie mogę. Halo, dzieci, chodź, idziemy, musimy jechać do domu już. Dobra, ja jadę do domu, widzowie. O Jezu, jakie to jest dziwne. Jezu, jakie to auto jest powolne. O, jak jedziemy? Jedziemy. Ui. Oj, przepraszam, pierdnąłem na was, widzowie. A, Moje biedne auto. Nie, nie mogę się wydostać. Okej, dobra. Synuś! Wróciłem z mlekiem. Jak to ma, jak to ma wyglądać? A teraz będę tatą.
Co jest? Tata robi mi i drzwi.
Synusiu! Raz, dwa!
Dobra, tego. Czemu jesteś biały?
Jak to ma...
Czemu ty jesteś biały?
A przepraszam. Bo się oblałem mlekiem. Jak to, co to ma znaczyć? Dlaczego? Dlaczego ty byłeś niegrzeczny w szkole? dziesięć, sto dwadzieścia pięć skarg dla ciebie słyszałem.
No i dobrze.
Teraz musisz iść do balkonu. Raz, dwa, chodź. Za kalę, za kalę będziesz spał w kiblu. Tutaj.
Nie, na balkonie.
Bryszki byli dob, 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 jest, jest.
No nie, dostałem karę i muszę spać na balkonie.
I dobrze ci tak. Hej! Ej, jakiś dziedziuś. Jakiś dzidziuś.
Tata, chodź na balkon.
Synuś, jesteś bardzo niegrzeczny. Ja, ja się wyprowadzam z domu.
Oj, dobrze, nikt cię tu nie chciał.
Tak.
Ej, to moje auto.
<laughs> To się okaże. O, mamy tutaj takie coś. <laughs> O nie, co się dzieje? Pomocy, widzowie! Uratujcie mnie! O, o, pomocy! O,
No jest, ktoś mi do domu się włamał.
o, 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 pomocy! O, o,
To mi włamywał. Ale to dalej.
o,
Zostawiamy jego.
Dziecko, uważaj! Jestem demonem!
Co to za debil?
Sam jesteś debil!
Biorę cię na ręce, kradnę cię.
Tak, na pewno!
Jestem demonem i przyszłem po tego oto gościa. Nie możesz być demonem, nie dodajesz się. Za to zostaniesz atakowany, bo jestem diabłem. Gdzie ty jesteś? Ej, demon! Dobra, biorę go! Z demonem! Nie chcę być demonem. Widzowie, kończymy odcinek i to będzie. Część druga będzie za chwilę. <laughs>